Władca Pierścieni to swego rodzaju ulubione uniwersum do nadawania wszelkiej maści nazw kulturowych i najróżniejszych odniesień dla wielu przedstawicieli skrajnej prawicy, zarówno w Europie, jak i U S A.
What?
Tak, moi drodzy, jak się okazuje, na potrzeby politycznej nawalanki można wyciągnąć na wierzch absolutnie najbardziej kretyńskie, najgłupsze, najbardziej idiotyczne argumenty. A czymś takim jest właśnie branie całej tej twórczości mistrza Tolkiena, branie Władcy Pierścieni i wkładanie tego wszystkiego do jakiejś dziwnej szuflady ultraprawicowych ludzi, cokolwiek by to miało znaczyć. O co jednak chodzi? No pewnie większość z Was dobrze się orientuje, że w Stanach Zjednoczonych trwa obecnie kampania prezydencka i jednym z kandydatów na stanowisko starego nowego prezydenta jest Donald Trump, który całkiem niedawno nominował, wskazał swojego wiceprezydenta, czyli gościa, który będzie tamtą jego prawą ręką, który będzie w razie czego mógł objąć urząd prezydenta. No ogólnie dość ważna persona, zawsze w każdej kampanii to dość mocno gra. I tym, kim, i tym kimś jest J D Vance. No i jak się okazało, media w Stanach Zjednoczonych rozpoczęły śledztwo, ponieważ niepokój wzbudziło to, że tenże pan, J D Vance, no sympatyzuje, lubi Tolkiena, Władcę Pierścieni i cały ten świat, który sobie mistrz właśnie zbudował.
Lord of the Rings is a sort of favorite um, cosmos for naming things and cultural references for a lot of far-right and alt-right figures, both in Europe and the United States.
No i chyba nie trzeba dodawać, że właśnie media, które się tym zajmują, które tam niuchają, które wieszczą jakąś wielką sprawę, to są te media, które raczej nie sympatyzują z republikanami, ale właśnie z demokratami.
Co za przypadek.
A tą, która w tym wszystkim wiedzie prym, jest Rachel Maddow z M S N B C, która uważa, że fakt, że J D Vance gdzieś tam tego Tolkiena czyta, sympatyzuje, lubi twórczość Tolkiena, no to to jest bardzo, ale to bardzo niepokojąca oznaka. A wspomniany pan Vance ma bliskie, bliskie stosunki z Peterem Thielem, czyli jednym z takich bardziej potężnych darczyńców Partii Republikańskiej i tak tenże Thiel wiele nazw swoich spółek zaczerpuje właśnie prosto z Śródziemia. No tu wystarczy tylko wymienić Palantir Technologies, Mithril Capital czy Valar Ventures. No i jak się okazuje, sam J D Vance, zakładając swoją firmę, także poszedł w tym kierunku. No ale hej, jak się okazało, Narya, bo tak ta firma się nazywa, to jest coś, co doprowadziło do eksplozji wielu mózgów po stronie demokratów, po tej stronie, która jest przeciwko oczywiście republikanom.
Wow, Narnia. Cóż to takiego może być? A cóż takiego wymyślili? No to posłuchajcie. Tak jak swój mentor Peter Thiel, który zapewnił mu wszystkie stanowiska na świecie, pan Vance także, gdy założył własną firmę Venture Capital z pomocą Petera Thiela, nazwał ją na cześć Władcy Pierścieni. I tu zaczyna się najciekawsze. Nazwał ją Narnia, co warto zapamiętać, ponieważ mamy tu słówko aryjski, tylko z N przesuniętym naprzód. Najwyraźniej to słowo ma coś wspólnego z elfami i pierścieniami z serii Władcy Pierścieni. Nie wiem. No właśnie. I dochodzimy do sedna sprawy. Pani Meadows nie ma kompletnie zielonego pojęcia, o czym w ogóle mówi, jaki temat porusza, ale grunt, że kogoś tam już do wora konkretnego, do konkretnej szufladki może wsadzić, a wydawać by się mogło, że taka minimalna dziennikarska rzetelność nakazywałaby, żeby wpisać gdzieś tam w wyszukiwarkę, cóż to jest za nazwa i co ona oznacza, i wtedy by się okazało już przy pierwszym akapicie, no, że te jej wszystkie argumenty są kompletnie, za przeproszeniem, z dupy. No bo słuchajcie, to nie jest żadna tajemna wiedza przekazywana z dziada pradziada, którą znają tylko najbardziej zagorzali tolkieniści. Wpisujemy sobie Narnia w wyszukiwarkę i oto co nam głosi już sam początek opisu. Narnia jest znana również jako pierścień ognia, jeden z trzech pierścieni władzy stworzonych pierwotnie przez elfów. Narnia została opisana jako posiadająca moc inspirowania innych do tego, by przeciwstawiali się tyranii, dominacji i rozpaczy. Łatwe, prawda? Dwa kliknięcia, kilkadziesiąt sekund i już mamy pełen obraz tego, czym ta Narnia z tego takiego dziwnego, podejrzanego Tolkiena jest, i dopisywanie do tego jakiś pierdół o aryjskości, co ma oczywiste zabarwienie i które kieruje nas do lat trzydziestych i czterdziestych minionego stulecia, no to to jest jakaś kompletna bzdura i ja nie wiem, czy ta pani o tym wiedziała, czy faktycznie jest tak głupia, że nawet nie przyszło jej do głowy, żeby sprawdzić i żeby nikt tam obok też tego nie skonfrontował z rzeczywistością. No ale może gdyby tak się stało, to nie opowiadałaby takich kocopołów. No a tak swoją drogą, jaką trzeba być impotentką umysłową, żeby stawiać tak dzikie tezy, a z drugiej strony nie móc pomyśleć sobie, nie mieć takiej w głowie z tyłu myśli, że hej, może ktoś po prostu jest fanem Tolkiena, może lubi ten świat, może jest miłośnikiem prozy mistrza Tolkiena i czytał w życiu wszystko, co on wydał i bardzo mu się to podobało i stąd to nawiązanie, bo hej, wydaje mi się, że Tolkien jako taki filar fantasy, fundament fantasy, jest postacią i jego twórczość jest znana przez na całym świecie, kochana przez miliony, więc dlaczego by nie przez takiego J D Vance'a? No, czym on się ma różnić od innych ludzi? To znaczy, że jak on jest po stronie republikańskiej, to on tego Tolkiena lubić nie może?
No i tutaj znowu możemy odpalić wyszukiwarkę i znowu wklepać sobie kilka prostych słów, jak na przykład najwięksi fani Tolkiena. I cóż nam się ukaże? Ano tyle, że na przykład w gronie tym mamy Baracka Obamę, którego trudno raczej posądzać o sprzyjanie ultraprawicowym środowiskom. Mamy papieża Franciszka, mamy Arpada Goncza, byłego węgierskiego prezydenta, który zawsze podkreślał, że ta twórczość Tolkiena to jest taki bardzo pozytywny wzór na w tym całym zdehumanizowanym świecie, prawda? Mamy też całą plejadę hollywoodzkich aktorów i to takich, których naprawdę trudno posądzać o to, by byli w stronnictwie Trumpa czy w stronnictwie republikańskim, więc no, to naprawdę nie jest żadna wiedza tajemna. A co to wszystko oznacza w dużym telegraficznym skrócie? Otóż miłość do twórczości Tolkiena albo po prostu lubienie jego świata nie ma żadnych barw partyjnych, nie ma żadnych granic, w zależności od tego, czy jesteś republikaninem, demokratą, jesteś czarnoskóry, biały, jesteś z Azji. Nie ma to absolutnie żadnego znaczenia i ten właśnie taki różnorodny świat Tolkiena o tym wszystkim mówi, że to jest absolutnie dla każdego. Co więcej, sam Tolkien w swoich dziełach, we Władcy Pierścieni szczególnie opowiada o tym, jak korupcyjny charakter może mieć władza. Co się może stać, jeśli dasz się tam złapać w te, te sidła władzy i za mocno będziesz w to zaangażowany i, i uznasz, że to jest łatwa ścieżka, nawet poprzez złe rzeczy. To to wszystko jest właśnie w tych dziełach Tolkiena. Plus także to, że są na świecie rzeczy, o które warto walczyć, że jest dobro, o które właśnie warto stawać gdzieś tam w szranki. To wszystko jest w tych dziełach, szczególnie we Władcy Pierścieni. Dlatego pani Rachel Maddow następnym razem proszę wziąć głęboki wdech, policzyć do dziesięciu, a najlepiej wziąć rozpęd i przywalić łbem w ścianę. Być może to pomoże przed produkowaniem tak idiotycznych tez, idiotycznych treści, które raz, że nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, a dwa, że kompletnie panią kompromitują jako dziennikarkę. No i to tyle w tym materiale. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy słyszeliście w ogóle o tym, że Władca Pierścieni to tak naprawdę jest teraz taki fundament prawicowców i ultraprawicowców w Europie, na całym świecie, w Stanach. Na sztandarach Tolkien, prawicowcy. Bzdura totalna, ale chętnie poznam wasze zdanie w tym temacie. Komentarze są do waszej dyspozycji. No a ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!